Dzień dobry, krokodylu. Widzę, że pierwszy wszedłeś na lekcję, zawsze się spóźniasz. Gratuluję.
No widzi pan, ja się zacząłem starać.
No super. No dobrze, mamy dziewiątą, e, to zacznijmy naszą lekcję. Kto przygotował pracę domową? Norma, weźmy sobie kogoś z listy. Hmm, może pan Imfti.
Ja, proszę pana, mam ten zeszyt, ale no zostawiłem w domu.
A gdzie ty niby jesteś? Masz czy nie?
Tak, mam. Przerwało mnie.
No, czytaj, czytaj.
Już.
E, Okej, Vegeta, przeczytaj mi swoją pracę. E, Czekaj, czekaj, masz to samo co kolega? Kto od kogo ściągał?
Ja nie.
Ja nie.
No to obydwoje dostajecie jeden. Foczka, przeczytaj swoją pracę. E, Bardzo ładnie, można, można. Piątka do dziennika, dzięki. Przechodzimy do następnego tematu lekcji.
Panowie, gramy w Fortnite'a?
Tak można.
O, a panowie co tak późno wchodzą? Zlituję się i dam wam tą obecność. Jak coś, rozmawiamy o wycieczce, która odbędzie się za dwa tygodnie. Jedziemy do Torunia, a koszt wynosi sto trzydzieści złotych na osobę. O ósmej pod szkołą spotykamy się i o ósmej dziesięć wyjeżdżamy.
No, i teraz ty?
Norma, weźmy sobie kogoś z listy. Hmm, może pan Imfti.
Imftaj? Wchodź! Imftaj!
Żyj.
Kurde! Gdzie on jest?
Daj, żyj! Instaj!
Zaraz mu zawalę biedyn.
Żyj!
Podkop psa, podkop psa.
Tak, mam. Przerwało mnie.
No, czytaj, czytaj.
Już. Sobie jakieś tam zadanie czyta itd.
Nie mogę.
<laughs> Uduszę.